Falowniki firmy Vathauer serii Vector Basic to urządzenia zasilane jednofazowo napięciem 230 V o mocy nominalnej 370 W. Przemienniki te dostępne są w trzech wersjach wykonania. To jest w wykonaniu standardowym, w wykonaniu z wbudowanym potencjometrem oraz w wykonaniu z wbudowanym wyłącznikiem bezpieczeństwa. Prezentowany tutaj przemiennik to wersja z wbudowanym potencjometrem. Falowniki serii Vector Basic to urządzenia dedykowane do zastosowania w aplikacjach transportowych, do pracy z przenośnikami taśmowymi, rolkowymi oraz maszynami pakującymi. Wysoki stopień szczelności oraz specjalnie zaprojektowany system chłodzenia sprawiają, że falowniki te mogą być montowane poza szafą sterowniczą bezpośrednio na sterowanej maszynie w dowolnej pozycji. Zastosowane zaciski typu push-in sprawiają, że przewody zasilające oraz sterujące mogą zostać podłączone bez konieczności stosowania specjalnych narzędzi. Falowniki te posiadają również wbudowany filtr przeciwzakłóceniowy EMC, który zapewnia zgodność z wymaganiami norm dotyczącymi kompatybilności elektromagnetycznej, nawet w przypadku użycia nieekranowanego przewodu silnikowego o długości nieprzekraczającej 1 metra. Ponadto w celu zapewnienia zgodności z wymogami dyrektywy maszynowej falowniki te wyposażono w funkcję blokady napędu po utracie zasilania spowodowanej zadziałaniem wyłącznika bezpieczeństwa. Vathauer Basic został ponadto wyposażony w zaciski umożliwiające podłączenie termistora PTC, to są to zaciski 5-6, lub czujnika bimetalicznego, dzięki któremu zapewnia odpowiednią ochronę termiczną silnika. Więcej informacji na temat falowników Vathauer Vector Basic znajdą Państwo na stronie portalu falownikowego falowniki24.info.pl w dziale artykuły oraz na stronie sklepu sklepfalowniki.pl.